Powiedzieć. I opamiętajcie się, bo żadna kobieta, niewiasta nie będzie swojego ciała wystawiała na pokaz, żeby się nim chwalić i popisywać. Nie jesteś nowonarodzony. Jak jesteś nowonarodzony, to Pismo mówi, że nie będziesz grzeszył, a ty swoje ciało pokazujesz publicznie. Przecież to jest niemoralność. Jesteś zwiedziony, po prostu zwiedziona duchem zmysłowym jakiejś cudzołóstwa i niemoralności. I mówię ci to tylko dlatego, żebyś ty się opamiętał. Dla twojego dobra z miłości, bo gdybym nie kochał was wszystkich, to bym się zamknął i poszedł do lasu. I w życiu bym tego nie powiedział, ale to słowo powoduje, że nie mogę z tym po prostu... To nie jest takie wszystko proste, jak to się mówi. Z jednej strony szatan przychodzi, atakuje, z drugiej strony wielkie błogosławieństwo się wylega, bo widzicie, pomimo szatana Bóg i tak posyła ludzi. Wy macie, ci co mają Ducha Świętego, umiecie to rozpoznać. Ja nie muszę wam nic mówić. Modlicie się do Pana, Bóg wam objawia, przychodzicie i mówicie, tak, bracie, miałeś rację. Tak, to prawda, dlatego wołajcie do Pana Ducha Świętego. To jest bardzo ważne. Módlcie się jeszcze więcej. Nawet dodajcie post. Ja też tak miałem w swoim życiu, kiedy na początku, kiedy już się nawróciłem intelektualnie, wyznałem, płakałem i tak dalej, i tak dalej. Kiedy dowiedziałem się o Duchu Świętym, po pół roku dopiero zacząłem się modlić i wtedy pamiętam, jak Duch Święty wskazywał mi Bóg, na przykład szedłem do kolegi, coś tam gdzieś tam z przeszłości, coś mu źle zrobiłem, poszedłem go przeprosić, poszedłem jakieś rzeczy oddać. Wiecie, to był strach, ale potem była radość, kiedy to człowiek wyznał. Ludzie patrzyli jak na głupka, ale to dla mnie nie miało znaczenia, bo ja chciałem być w porządku z Bogiem. Modliłem się, Panie, ochrzcij mnie Duchem Świętym i ogniem, codziennie w modlitwach, codziennie w słowie, czekając, rozważając i tak się radując. Mówię, jak to będzie, co to jest? Wszyscy mi o tym mówili, ale jeszcze tego nigdy nie miałem. I stąpił Duch Święty w nadprzyrodzony sposób, kiedy byłem sam w pokoju. To było nadprzyrodzone przeżycie, bracie, siostro. To nie było coś, to nie była żadna emocja, to nie był jakiś dreszczyk. Nie, że łzy ci poleciały, że radość poczułeś. To tak nie jest. To jest nadprzyrodzone i musisz to znaleźć potem w piśmie. Dopóki nie znajdziesz tego w piśmie, to będziesz ciągle żył w niepokoju, będziesz się zastanawiał, masz to? Nie masz tego. Masz tego? Bracie, siostro, jeśli to przyjdzie, to będziesz wiedział, że to jest to. Zrozum, nadprzyrodzone. Nie, że bez emocji, nie, że bez sensacji. Zawsze potem przyjdą za tym owoce jako potwierdzenie. To przeżycie jest tylko początkowym dowodem, ale zawsze twoje myśli do tego wrócą, rozumiesz? Jeśli nawet gdzieś zboczysz z drogi, staniesz się lekkoletni, coś tam, podniesiesz się i spojrzysz na to, Panie, Ty mi dałeś Ducha Świętego. Wybacz, że go zasmuciłem, bo czasami w naszej drodze chrześcijańskiej tak się dzieje, że my zasmucamy, bo Pismo mówi, nie zasmucajcie Ducha Bożego, w którym jesteście zapieczętowani, ale walcz do Boga o jeszcze więcej tego przeżycia. I to jest właśnie duchowe przebudzenie, kiedy wody żywej wypłyną z ciebie ku żywotowi wiecznemu. To jest ogień Ducha Świętego, który spali twoje serce, a to słowo to aż pali.
Tak jak prorocy mówili, że oni siedzieli pod ciężarem Słowa Bożego, to Słowo ich napędzało. Może nieraz chcieli uciec, może chcieli normalne życie prowadzić, ale się nie da, <laughs> ponieważ to Słowo właśnie tak dzieje. Kiedy ja już totalnie mam dość, zmęczony jestem czasami psychicznie, tu bracia, siostry wiedzą, co się dzieje, jak to Słowo działa. I ja mówię nie, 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 a za chwilę znowu się jestem zapalony i znowu muszę to wypowiedzieć, bo to jest ostatni ratunek. I widzicie, dla mnie nie ma znaczenia, czy jest zimno, mróz i tak dalej. Jadę, jadę w tą podróż, teraz będziemy dużo rzeczy czynić, bo nie ma czasu. Ja nie wiem, czy w styczniu będziemy jeszcze żyć. Ja nie wiem, czy w styczniu jeszcze Chrystus nie przyjdzie. Dokładnie tak jest. Rozumiecie? Tak ma być w imię Jezusa Chrystusa. Jeśli się jeszcze nie nawróciłeś, to pokutuj swoich grzechów, przyjmij Jezusa Chrystusa. To jest bardzo ważne.